Cześć, witajcie na kolejnym filmie. Dawno nie było byków, więc dzisiaj mamy powrót do bydła naszego. Jak widzicie, w końcu zapełniliśmy kojec, ten co stał tutaj przez całe żniwa. Cielaki, te małe, te jałówki, które były w tych kojcach do odpajania, przewieźliśmy je tutaj, załadowaliśmy sobie na wózek po 5 sztuk i je tutaj przetransportowaliśmy. Na razie ich tutaj jest 10, trochę podrosły, możecie sobie to zobaczyć. A jutro sobie jeszcze przewieziemy kolejne 5, bo tam było ich 15 razem, te 5 były mniejsze, więc sobie je zostawiliśmy jeszcze. Teraz trochę podrosły, więc chcemy je tutaj sobie je przewieźć jutro. I tutaj jest taki kojec duży na 15 sztuk powinno wejść spokojnie, póki co. Później będziemy chcieli je przegonić i tutaj, gdzie mamy tutaj nawóz. Na razie to on nawóz zostanie przestawiony i tu będziemy chcieli dorobić drugi kojec na takich 5 sztuk, żeby były po prostu, tu będzie 10, a tam 5. Taki większy po prostu, żeby one później miały miejsce też, żeby do żarcia i tak dalej. Na razie tutaj musieliśmy sobie domontować deskę, bo przeszkadzały, bo by było za dużo, mogły przechodzić. Tutaj też w razie dla bezpieczeństwa zagrodziliśmy sobie takimi paletami, ale tu myślę, że to sobie zdemontujemy i już nie powinny przejść przez takie przecież szparki, więc myślę, że tak. Tutaj karmimy siano kiszonką i paszą treściwą. Mają balota, sobie tak pojadają. Chcę przetestować, zobaczyć jak to wyjdzie właśnie na opas jałówek od samego początku na samej siano kiszonce, bo nigdy tak jeszcze nie mieliśmy, że jedna grupa po prostu była na samej siano kiszonce, tylko było czy tam trochę wysłodku, czy trochę kukurydzy, więc tu zrobimy, że będzie po prostu sama siano kiszonka i zobaczymy jak to wyjdzie. Taka grupa trochę testowa. Dobra, przejdziemy dalej do kolejnych. A przejdziemy teraz do byków naszych. Tutaj możecie zobaczyć dwa kojce po 6 sztuk. Trochę podrosły od ostatniego filmu. Chociaż nie jestem nic zadowolony z ich przyrostów. Mieliśmy byki, które lepiej przyrastały. No, zobaczymy jak będą dalej. Co to słowackie. No i musimy je sobie znowu przepędzić kilka sztuk obok, bo tam przepędziliśmy te większe wcześniej. Teraz będziemy musieli sobie 4 dobrać i zostaną tutaj dwa mniejsze. Póki co i tak pewnie będzie do końca, bo tak nie pasują nam. 12 sztuk było, nie, wtedy było 14 kupione, dwa tam coś było nie tak z nimi, odpadły i zostało 12, dlatego tak nie pasują teraz na końca. Tu jest te 6, to było wcześniej przepędzone.
I ostatnia grupa największych, niemiecki i holenderski. I tutaj zostało ich 5 sztuk, ponieważ sprzedaliśmy jedną sztukę, która miała coś tam z nogą, drugi raz miała, raz ją została wyleczona, później pędziliśmy je razem, później znowu coś miała, dlatego postanowiliśmy ją sprzedać. To już było, kurczę, nie wiem, 3 tygodnie temu i teraz wczoraj, nie, przedwczoraj pojechały 4 sztuki, te czarne, jeden taki, co nasz był taki, co?
Poturbował.
Poturbował nas, mnie najpierw, później tatę, był taki niebezpieczny, a tak naprawdę się okazało później przy załadunku, że był jednak, się okazało, że bał się bardziej nas niż te. Wcześniej nas poturbował, a później się okazało, że jednak się bał bardziej, więc tak śmiesznie. No i zostały tutaj 5. One są z grudnia, więc mają czas sobie, tamte po prostu pojechały, bo była kasa potrzebna, a te jeszcze mogą sobie trochę pobyć do tego grudnia, przed upływem 2 lat je sprzedać. No i w październiku pewnie przyjadą nowe cielaki, chcemy uzupełnić stado, więc trzeba będzie z 10 sztuk dokupić. Myśleliśmy z tatą o byka, żeby kupić, bo tam mamy 15 jałówek i teraz będziemy chcieli kupić małe byki, ale takie chcemy zainwestować w mięsne. Zobaczymy, za ile będą, jak to wyjdzie. Więc w październiku na pewno tamte końce się cielaków będą wolne, będzie trzeba wysprzątać trochę i będziemy znowu bawić się w odpajanie, to co najbardziej lubię. Oczywiście żartuję, nie? Odpajanie, ale teraz tak na spokojnie, bo nie ma tyle roboty jak żniwa i tak dalej, więc będzie czas sobie przy tych powietrze lepsze trochę do tych małych cielaków, więc będzie czas, żeby je sobie poodpajać. Jestem ciekawy, jak przyjdzie to rozliczenie. U nas cena 20,80, jeśli dobrze pamiętam, netto była. Za te 4, co tam było, co proponowali. Chyba tak, albo 20,50, albo 20,80, już dokładnie nie pamiętam, ale coś w tym stylu. Jestem ciekawy, jak tam się wybiją, ile miały kilogramów. Te tutaj też są w miarę takie okrągłe. No ile brakuje im? Mamy wrzesień. No 3 miesiące do 2 lat, więc nie jest tak źle. Najlepiej sprzedawać tak, takie właśnie jakby było w tym wieku. Ktoś mi się pytał, widziałem na YouTubie, czy myślę, czy cena pójdzie w dół, czy w górę. No i powiem wam, że sam nie wiem, myślę, że będzie się trzymać koło 20, 20 kilku, nie spadnie. Myślę, że nie spadnie poniżej 20 w najbliższym, no może spaść, ale no to może poniżej 19, tak, w najbliższym czasie. Będzie pewnie tak, raz więcej, raz taniej, kto będzie miał trochę szczęścia, w dobrym czasie sprzeda, będzie miał więcej, a kto nie, no to mniej. Mi się wydaje, że tak będzie, ale myślę, że koło 20 będzie się tam trzymać, plus tam VAT, to myślę, że tak Że w takich cenach będzie się te byki na razie trzymać. A co będzie dalej za rok, za dwa, no to już nie wiem, sami wiecie, jak to wszystko zwariowane. Jeszcze 3 lata temu byki sprzedawaliśmy po 10 zł, a dzisiaj mamy 20 zł ponad. Te 10 zł może wtedy no nie było, też było słabo 10 zł wtedy, nie? Wszystkie koszty w górę idą, więc te 20 zł też teraz nie jest jakaś rewelacja, jak się policzy te koszty folii, paliwa i inne rzeczy. Sami wiecie, jak to jest. No ale za to jest obornik, a obornik jest <laughs> bezcenny w tych czasach. Każdy tak szanuje, zauważyłem ten obornik teraz. Ceny też za obornik wysokie i powoli się robią, wykorzystują to też wszyscy. Ale też niektórzy widzę, że trzymają zwierzęta, tak jak świnie, czy to właśnie byki, dużo, żeby po prostu mieć obornik. Mówią, że wolą na przykład, nie mają niby z tego dochodu, nie zarabiają na tym, ale mają ten obornik, przez co mogą zaoszczędzić na nawozie. I powiem wam, że nie jest to w sumie głupie. Niektórzy się śmieją z tego, że Janusz biznesu i tak dalej, są takie komentarze, ale nie jest to głupie, bo faktycznie jak ma kupić znowu na przykład jakiś tam podkorzeń za kolosalne pieniądze, no to kurczę, da sobie ten obornik i coś zastąpi to. Wiadomo, nie wiem, czy trzeba było testy porobić sobie na polu, tu gdzie nawóz, tu obornik, jak to wychodzi, jakieś próbki pewnie obornika i tak dalej, ale nie jest to głupie i nie ma co się dziwić w sumie, nie? Jak ma kupić, jak tona kosztuje, nie wiem, 4000, 5000 jakiegoś tam wieloskładnika, no to obornik da sobie, rozwiezie i też jest dobrze, zwłaszcza jak ma dużo hektarów i miał na wszystko ten nawóz da, no to kupę pieniędzy. Dobra, będziemy kończyć ten film o bykach. Takie szybkie przejście. Jeszcze tam mamy 5 cielaków, co nie wam nie pokazaliśmy tych jałówek, ale tam nie będziemy ich szli. Je przepędzimy sobie jutro i będą razem w tym dużym końcu, gdzie stał kiedyś kombajn. Dobra, to wszystko na tym filmie. Na razie.